Na pewno ciężki mecz dla, dla jednej i dla drugiej drużyny. My jesteśmy bardzo dumni z zespołu, bo uważam, że, że zrealizowali większość założeń. Tak naprawdę to było to, co chcieliśmy, chcieliśmy dzisiaj tutaj osiągnąć, jeśli chodzi o, o to, jak, jak prowadziliśmy ten mecz. Pewien niedosyt pozostaje. Natomiast wielkie brawa dla chłopaków, bo cały tydzień bardzo ciężko pracowali, przygotowywaliśmy się do tego bardzo solidnie. Też chciałbym, chciałbym tutaj podziękować całemu sztabowi, który przez, przez cały tydzień wykonał kawał kapitalnej, kapitalnej pracy. Pozostajemy w lidze niepokonani, to też jest dla nas, to też jest dla nas bardzo budujące. Z bardzo trudnego terenu myślę, że wywozimy cenny punkt, nie tracimy bramki, więc to są, to są dla nas pozytywy. Natomiast myślę, że mogliśmy, mogliśmy przy odrobinie, przy odrobinie szczęścia, przy odrobinie zimnej krwi, mogliśmy pokusić się tutaj o, o trzy punkty, ale tak jak powiedziałem, szanujemy to, co, to, co mamy.
Pierwsze co, to na pewno e, chciałbym podziękować za doping, e, który był dzisiaj fenomenalny. Uważam, że to pozwoliło nam na to, żeby w tym trudnym meczu z dobrym przygotowaniem, z dobrym przeciwnikiem, jeżeli chodzi o jego walory fizyczne, no bo jeżeli chodzi o wzrost, to na pewno było to widać, że, że gdzieś tam mieli tą przewagę. Mierzyć się jak równy z równym w wielu momentach, a, a szczególnie w pierwszej połowie, kiedy piłka była na ziemi, no to mieć, e, mieć kontrolę nad, e, nad meczem. Natomiast później niestety im dalej w las, tym więcej drugich piłek przegrywaliśmy i, i gdzieś to generowało takie sytuacje, w których można było odnieść wrażenie, że coś nam się, coś nam się wymyka. Był to trudny mecz, mecz uważam obu nieźle zorganizowanych zespołów. Ja mam ogromny szacunek dla mojego zespołu, jeżeli chodzi o realizację zasad pod kątem bronienia, bo nawet jeżeli przeciwnikowi udało się gdzieś, szczególnie na boku, o czym wiedzieliśmy, zdobyć przestrzeń, to obrona pola karnego była na poziomie bardzo, bardzo wysokim i dzięki temu, pomimo tego wzrostu i niezłych warunków fizycznych rywala, potrafiliśmy się świetnie w tych kluczowych sytuacjach wybronić. Szkoda, że nasze momenty nie zamieniły się na bramkę, natomiast mam też troszeczkę takie wrażenie, że to nie szczególnie przeciwnik nas z rytmu wybijał, ale wielokrotnie niestety e, po prostu sędzia. No i nie ma o czym, nie ma o czym rozmawiać, bo, bo gdzieś takie momenty były, w których na pewno, na pewno napędzaliśmy się, tworzy-, wydawało się, że uzyskujemy przewagę. No i później takie e, różne decyzje, nie chcę ich oceniać na, oczywiście na gorąco, muszę je zobaczyć, natomiast mm, z perspektywy Linii końcowej wydawało się, że, że dziwne. Powodowały to, że musieliśmy znowu przejść do, do organizacji, jeżeli chodzi o defensywę, znowu, e, znowu gdzieś tam przypresować, odebrać, e, odebrać piłkę. No wiadomo, że im, im dalej w mecz, tym, tym te siły gdzieś, e, gdzieś spadają. E, cieszę się, że również zawodnicy, którzy pojawili się na boisku, być może nie w kwestii ofensywnej, ale defensywnej wykonali swoje zadania. To też jest bardzo istotne, bo weszli w niełatwym momencie, kiedy ten mecz był tak naprawdę już takim, można powiedzieć, e, e, gdzie, że więcej piłka była w górze niż na ziemi i trzeba było mocno popracować, szczególnie jeżeli chodzi o strukturę drugiej piłki, zebranie jej. To nie są łatwe momenty, trzeba wejść w sytuację, w której trzeba wchodzić w wiele kontaktu. No i szkoda, że, że jedna z tych sytuacji, które, które gdzieś mieliśmy, nie zamieniła się na, nawet nie powiem, że bramkę, ale korzystniejszą sytuację w, w postaci celnego strzału do bramki, bo na pewno były momenty, w których mogliśmy te, te wejścia w trzecią tercję wykorzystać, jeżeli chodzi o lepszą finalizację.
Dziękuję. Czy mamy pytania do trenera?
Ja mam dwa. Pierwsze, panie trenerze, Walencik dzisiaj znowu na trybunach.
Mhm.
Czy już jest po tym rezonansie? Dał radę go zrobić i czy już wiemy coś więcej, ile będzie pauzował?
Jest, ale musimy poczekać na opis.
I trzecie pytanie, już w środę kolejny mecz, runda wstępna Pucharu Polski, gramy z Radunią Stężyca. Jakie będzie podejście do tego spotkania? Czy zagra więcej zawodników rezerwowych, ci, którzy do tej pory w tych trzech meczach grali w mniejszym wymiarze czasowym?
Na pewno musimy stworzyć przestrzeń dla zawodników, którzy mniej grali, do tego, aby dostali swoje, swoje minuty i mogli się zaprezentować również na boisku w kontekście meczu mistrzowskiego czy meczu pucharowego. I, i takie warunki zostaną stworzone, ale też będziemy się przygotowywali do każdego kolejnego spotkania. Nie, nie ma mowy o żadnym odpuszczaniu. Spodziewamy się przeciwnika, który również będzie zdeterminowany, który będzie chciał awansować do dalszej rundy Pucharu Polski i myślę, że nasza w tym głowa, jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy, żeby dobrze to zrównoważyć, mając również w pamięci i, i to, że za chwilę wyjeżdżamy do Puław na, na trudny teren do kolejnego rywala ligowego.